Chodź, Adrian.
Jak Famasa miałem jak coś.
Jest! Kurwa, masz w smoku! Pierdolony lodówka. Jak? Synek, oglądałeś mnie?
Nie. Akurat nie.
Nie wiem jakim cudem, ale... Dobra, ugrajcie to. Krótka, krótka shotgun.
Jest papier.
Krótka shotgun. Ale z daleka od niego, z daleka, nie podchodź.
Dostał trochę.
Dobra, chuj, to jest shotgun. Raz cię trafi, to dobrze. Mógł wyjść, ojciec, mógł wyjść.
Czekaj, kto to idzie?
Kto nie?
No. Dzięki skan.
Dobrze. Ojciec, idź za info.
Mos... Moskau, Moskau, ten, tu, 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 tu. Ho, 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 ho. Rozwal matka, będę, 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 będę strzelał. Dobra. Nic, nul, nothing.
Yy, fotel, fotel jest.
Mo Mołotow matka u mnie.
Synek, kurwa nie! Ja pierdolę, no.
Dobra.
Biłbym go, to żeś kurwa musiał wyskoczyć.
Dwóch na długiej, dwóch na długiej. Jeszcze jeden tam był.
Po lewo jest.
Ja.
Ja pierdolę.
dwadzieścia H P, dwadzieścia H P. Brawo. I z mida.
Na midzie jest, na midzie.
Chodź ktoś do mnie, biorę starego. Adrian zostaje na oknach, gruby do mnie. Raz, dwa, trzy!
Na midzie był jeden i się cofał w tą stronę matkę swoją.
Mhm. Jest za smokiem.
Skanujcie zakładnika.
Dobra, Kasper, idź. Kurwa mać! Nie do tyłu, do przodu! Pojebie mnie zaraz. Adrian, siedź tam.
Chodź Kasper, wchodź, wchodź, chodź, chodź, to krótkie jest. Tylko nie tuptaj.
Wyszedł?
No wybiega tutaj.
Wyszedł.
Nie zdążę. Kurwa, idę po smoka. Też nie zdążę, kurwa, idę oddać starego.
<laughs> Kurwa, też nie zdążę.
<laughs>
A wyjdziesz z tego budynku w ogóle? <laughs> Yy, matka, może kupisz mi? Chcesz?
No, kupię ci. Ty.
Behind ya. Thank you.
Ale potem umrę.
O, nawet oddałaś mi <clears throat> moją emeczkę.
Widzisz, jak to wszystko pięknie sklamrowało.
Wszystko zostaje w rodzinie, nie?
Przebieg dwóch, trzech, dwóch. Na pewno. Ojciec, mamy tu smoka, uważaj.
Jest, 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 jest.
Dwóch czy trzech?
Mogę tylko granata rzucić.
Dobra,
Siedzi tam cały czas.
Krótka, długa.
Aj, komputery, ojciec, umieram.
Krótka, długa. Krótka, długa.
Ja pierdolę, trzy pociski i sześć H P.
Dwa. Plus dziewięćdziesiąt sześć. Na krótkiej ma cztery H P.
Krótka długa,
Dwa.
Krótka, długa.
krótka długa.
Kurwa.
Kurwa.
Ajajajajajajajajaj.
Adam, kup mi broń.
Ale ich obiłem.
E, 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 e.
Albo nie.
Okej?
Albo no.
<laughs> Ale starczy na jeszcze jedną?
Dziękuję. Ojciec, idź scout, ze scoutem na... Albo dobra, Adam pójdzie i...
Okay? Nie, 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 później, później.
I chuj. Ciebie dwóch.
Dwóch, dwóch.
Proszę ich zajebać. Synek, uważaj.
Trafiłem go chyba. Trafiłem go.
Smoke, smoke, uwaga, smoke.
Dwóch, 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 dwóch.
Dwóch, dwóch raszuję, dwóch raszuję.
Ała, no nie no.
Jeden przy
Cofaj. Ja pierdolę, no.
Minus.
Adrian, idź do przodu, ja tu zostanę.
O Jezus. Oj, fucked up.
Kurwa, jeszcze jeden. Blisko już.
Pistolet, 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 za ciężarówką.
Spokojnie. Ojciec, czemu ty masz tą M cztery jeszcze?
Ja nie mam czwórki. Mam kałachę teraz.
A, to Adam mi dał, dobra.
Jest! Kurwa!
Krótka długa.
Jebana futryna.
Krótka długa, nie podchodź, nie podchodź. Spalę go.
Idę oknami, idę oknami, poczekajcie chwilę, poczekajcie, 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 poczekajcie.
Chyba byłem w... Wyszedł. Przestałem celować.
Był tu kurwa, jest tak straszliwie. Minus pięćdziesiąt, minus pięćdziesiąt. Poszedł dalej.
Poszedł, poszedł.
Dobra, ojciec, masz go.
Okej, idź. Prawo.
Tutaj kurwa piście!
Prawo, pa, prawo na okna. Prawo jak ty wchodzisz. Prosto, prosto, prosto na okna. Prosto.
Jak?
Kurwa, w prawo jak